O, witam was w piątym odcinku mojego let's playa gry Watch Dogs. Ostatnim razem, jeśli dobrze pamiętam, rozwiązaliśmy problem gangsterów, którzy, prawda, okupowali <laughs> parking piętrowy. Ale też czekam na jedną z misji. Także zobaczymy, co poradzimy w tym temacie. Poprawię się troszkę. No i... No, doczytuj, doczytuj. O, bardzo dobrze. Na czym skończyliśmy?
Hey, I need you to cover something for me.
Aha. Ten
What is...
I lined up a lucrative deal with a very demanding client.
facet znowu.
He needs a driver.
Oh, really?
But here's the thing. I come in this morning, find Maurice trying to dig his way out of the guest room. So I need to move him. Now I could pass this problem on to you since Maurice is really your problem.
Mógłbym cię zabić, facet, ale tego nie zrobię.
But that's not my style. I always finish what I start, and all I'm asking of you.
All right, fine. I'll handle it.
Bierzemy motocykl.
Well, no, don't let me push you out.
I said I'd handle it. What's the job? Exactly.
No oczywiście, że po drugiej stronie budynku mi go zrzuciłeś.
It's a delivery job. Gotta move some guy. I mean, how hard is that? Just keep in mind my reputation's on the line here.
Ej, którędy będzie najszybciej? Tędy.
He's paying top dollar for the best driver in Chicago.
Then he's in luck.
Ech. No cóż. Podgłośnijmy se słuchawki, bo niestety Watch Dogi u mnie mają straszną tendencję do bycia bardzo cichymi, a jestem bezpośrednio po nagrywaniu Ultimy. Trzech kolejnych odcinków Ultimy w każdym razie. Także cóż. Hopsasa! Posłuchamy jakiejś muzy i tym razem nie będzie to Alice Cooper, bo ostatnio Google się na mnie wściekł. Znaczy wściekł się, no. Zidentyfikował ten utwór. Dajcie mi coś fajnego. No. Zobaczmy Dr. Manhattan. Tu. Co ja chciałem? Że coś mi tu pokazuje. <gasps> Taki sobie ten kawałek, zobaczmy. O. No niech będzie.
No już skończył mi się miejsce na improwizację. Fuck! <laughs> Niewzruszony motor mnie zawsze rozpieprza. Ale dobra, jechałem w złym kierunku. Także czas się ogarnąć trochę. Au, teraz dopiero zareagowałeś. Need you, baby. A, już rozumiem, bo na mapie pokazuje mi obszary, które są wpięte do CTOS-a, czy tam jak to się nazywa, i te, które nie są. W tym momencie jestem w obszarze, który chyba nie jest wpięty do CTOS-a. O. Teraz mi misję daliście, kiedy ja chciałem głównego questa zacząć robić. Jeszcze tego jednego zrobię, bo jestem go... Czekaj, jak daleko to jest? Okej! Dostałem kierunek. O, niepotrzebnie zmieniłem. Taki fajny blues był.
Been through so much, baby, you and I. We've seen lots of good days and bad days go by. Whatever lies at the end of the zero,
<laughs>
where you know.
<laughs> Okej. Sorry. <laughs> Moja reputacja ucierpiała, bo wjechałem kobietę z przeproszeniem w narządy rodne.
Okay, so fixers are trying to close a job, and I'm providing a decoy. I draw the cops with the ride they left me, and we all walk away happy.
Okej. Czyli będzie wesoła przejażdżka. Strange.
Ale za to chyba fajny wóz. Jeśli dobrze widzę, Lotus Elise. Albo coś, co udaje Lotusa Elise. Dobra, czyli mam jechać za checkpoint... Aha, za checkpointami mam jechać. Okej. Ui! Całkiem niezły wóz. O, mogę jechać z frontu, jak zajebiście. Tego mi bardzo, bardzo brakowało. Ja bardzo lubię jeździć z frontu, bo dzięki temu lepiej troszkę nawiguję. Wee.
All units, this is squad. P2SK has located the suspect, distributing location now.
Distributing location. Haha. Tak się wciąłem. Wow, dobry jestem. To może jednak powinien... O! O, wow, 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 ta gra wspiera widok, kurde, z kabiny. No dobra, będę jechał z tej strony, bo dzięki temu będę mógł podziwiać do dupy fizykę w tej grze. A ponieważ będę mógł robić to ja, to wy też. Łożesz, fu! Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? A ja jestem wesoły Romek. Zabiłem, kurde, gościa i mam w domku wodę, światło, gaz, więc śpiewam jeszcze raz. Hej, jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek. Ui! Ui! Co się stało? Czemu blackout? Przypominają mi się Need for Speedy, Need for Speed Undercover w tym wypadku, który z Need for Speedami ja mam taką tendencję, widzicie, że w Need for Speedach jest tak, że soundtrack jest do dupy, a gra fajna, albo odwrotnie. Soundtrack jest fajny, a gra do dupy. I tak było moim zdaniem z Undercoverem. Także... Uj, uj, no gdzie leziesz? Durna babo. Przez ciebie punkty tracę. Znowu?
Okej, no, skoro tak marnuję czas na jeżdżenie, to jeszcze jednego sidequesta zrobię. Poprawię trochę swojej reputacji, bo ja jestem protektor. Protektor, który nie umie jeździć.
Welcome to our segment, Power Profiles. Today we're exploring the life of Dermot Lucky Quinn. Quinn is one of Chicago's most powerful and
Dur? <laughs> Okej. Czekaj, bo miałem kogoś sprofilować. O, nowy kawałek. Wake Up Sunshine by Chicago. Szkoda, że nie mogę unlockować wszystkich kawałków od razu.
This guy crossed the line. He's gonna answer for it. He's fresh from a heist. Well, there's still time to stop him before he disappears.
Czyli tak, ty facet możesz okradać, kurde, konta ludzi normalnie przez hakowanie, a hejtujesz kolesia, który napadł na bank czy coś tam, nie wiem. Zmieńmy kawałek. Iggy and the Stooges, give me danger. Danger! Danger! High voltage! When we kiss! <laughs> Chyba właśnie gościa minąłem. Nie, czekaj. Czy ja dobrze rozumiem, że atakuje właśnie konwój policyjny?
I'm gonna ram the bastard.
Dobra, dzięki, I guess. Ciekawe, czy mogę używać broni. Chyba nie.
It's getting ugly. Could use a hand. You got it. I'll cut him off.
No wysiadaj. Wyjmuj gnata, zestrzel mu. Oponę! Fuck you! Damn it! What? Okej, plan był szczytny, wykonanie cierpiało mocno. Dobra, dajcie mi... Ciekawe, czy mogę strzelać z guna, będąc... O, Car on Demand nie jest dostępny w trakcie misji, super. Dobra, to czym ja mam pojechać? No muszę komuś zajumać samochód, no. Sorry.
911, please state the nature of your emergency.
It's an emergency. Send the police.
Okej, czyli mógłbym zabić kolesia.
Squad to all units, CTOS scan initiated.
Czyli mógłbym zabić kolesia, który... Ui! <laughs> Dobra, wysiadaj szybko, zastrzel mu opony.
Watch it. He's got some heat.
Dobra. Enemies are in pursuit. No zastrzel mu te cholerne opony! <laughs> No dobra, gonię go. Teraz tylko schowam gnata, żeby biec szybciej, bo jak wszyscy wiedzą, wszyscy, którzy grali kiedykolwiek w kurde Counter-Strike'a, bieganie bez wyciągniętej broni biega się szybciej.
Right.
Czemu ja biegam z kosem tak jak ten facet? Powinienem bezpośrednio lecieć do niego. Ui! Take down, suko! Cholera! Już chyba rozumiem, co wirus miał na myśli, że zajebie się, jeśli będę próbował robić tę misję bez, kurde, bez zabijania. Dobra, dawaj mi. Gimli, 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 your man. No co ty robisz? Chociaż w sumie... <laughs> Chciałem tą ciężarówkę wziąć, ponieważ ciężarówka będzie ciężka i może lepiej zgrinduje gościa. No, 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 no. Fuck! Goń gnoja! I zmień muzę. Cool Kids Gas Station, Stooges, used to be. No co ty robisz?
It's not looking too great. Get a few more hitters here. Got it. He won't get past me.
To nie było mądre.
Gonna try and ram him.
Ui! No rusz, dupsko. Facet mi ucieka. <clears throat> I mam katar. Ui, ui. I zmienię muzę, bo jakaś taka młodzieżowa strasznie. Dobrze! Pum, suko! Weź.
He's out of the car.
Szybko. Chodź tu, kurna. O, tam uciekasz. Start counting, jerkers! Fajne głosy. No goń go, jak pragnę zakwitnąć. Czemu ja nie mogę biegać szybciej?
I to musi być zajebiście ciekawe dla was. Tak patrzenie, jak sobie biegnę, a kurde gonią mnie jakieś leszcze. No ale przynajmniej zbliżam się do niego powoli. Bardzo powoli. Zupełnie jakbym się nie poruszał. Please, no. Sprytnie, strzelaj w tłum ludzi, idioto. Shit, shit. A swoją drogą ci ludzie też są sprytni, bo uciekają w kierunku, w którym on biegnie. No rusz dupę. Ech. Co za emocje. Wow, wow. No ale zaraz go zdejmę. Przynajmniej mam taką szczerą nadzieję. No co wy robicie do cholery jasnej? No łap go, łap go, łap go. Hurra! Dobra, uciekamy. Kill our pursuers or escape. I nie uda mi się to i będę musiał powtarzać całą misję. Oczywiście, że tak. O Jezu. To był błąd wybranie tej misji, wiecie? Dajcie mi chwilę.
Sucks to be you.
I know, I know.
Sucks to be you.
I know it's true.
Sucks to be you.
I know, I know.
Sucks to be you.
I'm a bastard, it's true. Things she did to me is what I did to you.